Ojciec siedział cały czas w fotelu. Nieruchomo. Patrzył w ścianę albo w podłogę. W ogóle nie wychodził. Matka płakała w łazience. Pewnego dnia wracałam ze szkoły i na drzwiach do domu zobaczyłam gwiazdę. Ale nie taką jak na gazetkach ściennych czy pochodach pierwszomajowych. Matka pakowała nerwowo walizki. Ojciec siedział. Wciąż nieruchomo. Potem w nocy słyszałam z kuchni głos matki i chrząkanie ojca. To koniec! To koniec! Zawodzili. Gdy obudziłam się nad ranem, rodzice byli już na walizkach.
Wsiąść do pociągu byle jakiego.
Nic nikomu o tym nigdy nie powiedziałam, bo też nie było o czym. Kwiaty na parapecie nie więdły, pies miał apetyt. Łóżko pościelone jak od linijki. Studia skończone, praca w bibliotece. Codziennie od ósmej do szesnastej. W pracy kanapka. Zawsze z pieczywa pełnoziarnistego. Zawsze z masłem, sałatą, żółtym serem, wędliną i pomidorem. Zawsze w tej kolejności. Po pracy spacer z psem po szwedzkim, czystym osiedlu. Już wtedy sprzątałam po nim kupy. Łopatkę specjalną miałam. Po spacerze obiad, warzywa na parze i łosoś. Następnie wypróżnienie. Telefon do rodziców, rozmowa po polsku. Nigdy się szwedzkiego dobrze nie nauczyli. Od siedemnastej czterdzieści dwie lektura. Co miesiąc inna literatura. Oczywiście, że mieszkałam sama. Nie zniosłabym czyjejś obecności, podniesionej deski w ubikacji, śladów na lustrze, cudzych majtek w moim koszu na brudy. Po lekturze kąpiel. Po kąpieli ostrzenie. Noża, żyletki, drutów. Bo ja bardzo lubiłam wtedy na drutach robić. W Szwecji zimno było. Po ostrzeniu cięcie. Ręce, nogi, brzuch. Tak, żeby nie było widać, żeby można było długimi rękawami przykryć albo grubymi rajstopami. Raz mnie matka zapytała, co mam na rękach. Powiedziałam, że to kot mnie podrapał.
Były sobie koty dwa.
A ja przecież nigdy nie miałam kota. Więcej mnie już nie pytała. To wszystko z miłości. Oczywiście, że siebie kochałam. Aaaa! Ale to ciało zasługiwało na karę. To ciało było niczym, to ciało było niedoskonałe, to ciało musiało cierpieć. To przez nią nas wyrzucili z Polski. To przez nią ojciec zwariował. To przez nią musieli wyjechać do Szwecji. To przez nią! Przeze mnie? Nie, mnie już nie było. To wszystko z miłości. Nie ma na panią rady, tak powiedział mój psychoterapeuta. Leki nie działają. Trzeba wyjechać, otoczenie zmienić, zawalczyć o siebie ten ostatni raz. Bo jak się nie uda, to koniec.
Koniec i bomba, a w żyłkach ten trąba.
Globus, apaszka na oczy, zgaszone światło. Trzy obroty, nie wolno oszukiwać. I... Nie. Nie wygrałam tostera, sokowirówki, lokówki. Nie. Padło na Polskę. Już gorzej być nie może, tylko nie tam. Zimy trwają tam osiem miesięcy, latem zazwyczaj pada. Na stołach króluje golonka, mielonka i szynka bez ogonka. Tylko nie do Polski! Aaaa! Bądź konsekwentna, zdecydowana i pewna siebie. Wyznacz swojemu życiu jasny cel. Nie oczekuj od siebie zbyt wiele. Uwierz w siebie. Opanuj lęki. Kontroluj nerwy, napady autoagresji oraz napady głodu. Rozlicz się z duchami przeszłości. Dasz radę! Tak powiedział mój psychoterapeuta, wsadzając mnie w Malmo na prom. Dasz radę!
Welcome Poland!
Znowu jest marzec. Spod śniegu zamiast trawy wyrastają marcowe kupy. Tak bardzo ich nie lubię. Mam taki swój prywatny ranking rzeczy, których nie lubię najbardziej na świecie. Numer pierwszy zajmuję ja. Od czubka głowy po najmniejszy palec u prawej stopy. Numer drugi to cykoria, okropnie gorzka, niemożliwa do przełknięcia. Trójka to dziury w zębach. Czwarte są właśnie marcowe psie kupy. Pamiętam je tak samo dobrze jak te gwiazdy na drzwiach. Może to przez nie ta choroba.
Idę jak najdalej dworca gdańskiego. To miejsce jako jedyne pamiętam. Twarze kilku zapłakanych, machających nam na pożegnanie ciotek i wujków. Twarze gapiów, pani w czerwonym płaszczu z ratlerkiem, za rogiem jakiś ekshibicjonista, milicjanci i wagony pełne worków, walizek i Żydów.
Żydzi na Madagaskar! Polska dla Polaków!